Pierwsza kartka. O, taka piękna z takim pieskiem.
Z pieskiem.
Mhm. Chociaż wygląda trochę jak sarenka, ale okej. Szanowni sąsiedzi, bardzo dziękuję za liczne słowa otuchy i gratulacje z okazji przygarnięcia przez nas kolejnego psa. Pamiętajcie, że za budy pozostawione na wycieracz... Za buty.
Zabudy. No, zabudy.
Za buty.
Tak jak ty się ze mnie śmiałaś wcześniej z tego wyrazu, który ja czytałam.
Właśnie, z jakiego?
Jakoś, no właśnie nie pamiętam.
No nie będę przypominać. Pamiętajcie, że za buty pozostawione na wycieraczkach odpowiadacie sami. Z poważaniem Malinowska spod ósemki.
To znaczy, że ten piesek zjada buty.
No, masz coś o psach?
No to może być puszek, okruszek, puszek, kłębuszek. Bardzo lubię, przyznać to muszę.
Bardzo go lubię, przyznać to muszę. Puszek, okruszek, kłębuszek. I tu tego nie rozumiem nigdy.
Kłębuszek
Jest między nami sympatią miś.
z nami. Nie, sympatią więź, że związani są ze sobą.
Jest między nami sympatią więź?
Więź. Tak, jakoś tak jest.
Sympatii więź?
No, chyba tak.
A, jest między nami...
Nami
A wiesz, co śpiewam zawsze? Jest między nami sympatią miś. Całe życie.
sympatią miś. No dobrze.
Wystarczy tylko, że się poruszę, zaraz przybiega, by ze mną być.
Że się poruszę. Być.